On to ma stare, on to ma stare.
Tak bombimy? Panowie, poddajecie się na napad. No na napad, szybciutko. Szybkie poddanie na napad.
Dobra, idę mi się oglądać dalej filmik.
Dobra, Elko, trzymaj się. Oj, BW mi wbił. Pięknie, Murzyn, pięknie. Lutuj, lutuj luzera. Na komendach, nie? By się nie spruli frajerzy. Gdzie jest nasze auto? Jest samo nasze auto, czy nie?
Nasze? Nie wiem, Chyba siwy odholował down, wiesz?
naszego auta będzie nie widzę. Czemu się rewujecie na akcji, panowie? Czemu rewiki na akcji? O co wam chodzi?
No przecież skończyłeś.
No skończona bitka przecież jest.
No skończona, skończona.
No skończona, dobra.
Tylko przed nami jest.
Ale jestem
Łapy, kurwa. Łapy.
Samsa.
Ale Sigma.
Ej, ale zostaw go! O co ci chodzi?
Co tu się stało?
Poddaliśmy go.
No zobacz sobie na kasę, zobacz sobie na kasę.
On tu przeszukuje.
No.
On przeszukuje
Tego lutnąć nie mogę.
No i gdzie ty idziesz?
Obywatela, co mamy z tym zrobić?
Nie wiem właśnie.
Nic nie mam, biedny jestem.
Ale mnie boli, ale mnie boli ten... Czemu wy latacie w ogóle w innych
A co ty? A śmieciu, nic nie mam, essa kurwa.
Za to wy macie takie same fity. Wszyscy takie same fity macie.
No.
Kółeczku. O, jeszcze tak? Łapy, łapy. O Jezu. Jednak nie łapy.
Jakieś takie czarne.
prawa Ojej.
Tu typ na tym, na banku.
Panowie, na napad łapki, szybko. Na napad łapki poddajecie, szybko. Na napadzik. Następnym razem.
Moim szczęściem
No, następnym razem szybciej łapki podnoście, okej, panowie? Trzymajcie się. Są typy. Wszyscy łapy na napad, wszyscy łapy.
Ale co wy robicie? Co ty robisz?
Mówię łapę na napad, powiedziałem dwa razy.
Poddali się was na napad. Poddali się was na napad.
2, 4, 5.
A wy napad robicie?
Poddali się was na napad.
Nie, tylko tak mówimy.
Nie możesz na nogach, idzie to.
Ale w samochodzie byliśmy, wariaciku. W samochodzie byliśmy, ty ziomeczku, mordzia ty. Mordko kochana z bloku, śmierdząca gównem jebiąca.
Myślę, nie, po prostu mówię, że poddali się na napad i tyle.
Tak się po prostu mówię na tym serwerze.
Ej, chodźcie tama, chodźcie tama, chodźcie tama, chodźcie tama.
Jak coś.
A macie mój, to wy macie mój strój chyba, co nie?
To ja mam, no mamy swojego fita.
Łapy, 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 łapy.
A to oni bo są chyba jego.
Tutaj nie musi się poddawać.
Powiedziałem łapy.
Okej, macie
A, były łapy, dobra. No dawaj, lutuj, lutuj, nic nie mam.
A ty co robisz? No i masz bana.
Kurwa, z wysokości się zjebałem, chłopak, sorry.
Nie można lutować, nie można.
Tu jest red zone, tu jest red zone, tu można każdego lutować, wariaty, wy to nie wiecie? Można, można, pyra, jalaka, macho, garda, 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 garda.
A to Odegrać można.
Ale masz bana teraz, śmieciu.
Mordo, zawsze odegrałem, to jest red zone, tu można każdego lutować.
Ale za lut RP!
Nie lut RP, bo tu można każdego lutować.
Tu nie można lutować
To jest red zone, to jest red zone.
Ten kolegi administratora można.
Można lutować.
Rysia się zapyta, Rysia. Rysia Kutasa.
Dobra, sobie daję rewa.
Ale karły wyszczekane, Jezus Maria.
No a kurwa, mnie tu nie było, ja tu z tamtej góry dwa razy się zjebałem.
Poddaj się, poddaj się, poddaj się.
Podaj się, podaj się.
Poddaj się, poddaj się, Kastina, napad.
Macie auto.
Na napad.
Na napad.
Oj, VDMik. <laughs> Nie komentuję tego.
Bez komentarza zostaje. Poddajemy się, poddajemy się.
Kopa na moto.
Poddajemy się wszyscy. No chodź, idziemy sobie tam, bo to bez sensu
Dobra, dawaj idziemy tego. Dawaj idziemy na... Może napad walimy.
Dawaj, dawaj,
Podjedziemy tutaj, tu.
A my no właśnie tam jedziemy.
Ty, frajery jebane.
A gdzie wy napad robicie?
Kurwa, wysiadaj.
Co my tu robimy?
Wytepą nas ten kurwy.
Kurwa, co wy kurwa?
Co się stało?
Wytepali nas frajerzy. Bombik, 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 bombik.
Ale kurwa. Ja padłem, kurwa.
Jak tam, frajery?
Ja nie wiem, czemu my się z nimi bijemy?
Jak się wytepuje kogoś? Nas wytepali.
Czemu my
Ej, jeszcze jeden chłop strzela, strzela, strzela.
Murzyn! Ale Murzyn ma espa i nie widzi, syn kurwy. Lutnij mnie, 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 żeby mnie lutnij, lutnij mnie.
Chodzi.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, spierdalam stąd?
Mhm.
Ta. Daj mu rewa, daj mu rewa. 2, 5, 5, 9, 8, 5, 9.
Rewnąłem się już, dawaj doki, dawaj ci doki. Doki, doki GZ jestem. Ciekawe jak jest najlepszy.
Za nami są typy jak coś.
No ja pierdolę, nie chce mi się.
O, można Poddać, poddaj się na napad, napadzik.
Łapy, łapy na napad, łapy na napad.
Napadzik, na napadzik.
Ale serio, napad, na napad, napad, na napad.
Mamy wyciągnąć kurwy jebane.
Na napad, na napad łapki. Jest cały zakładnik jeden.
Jak ja jestem w bagażniku? Co jest? Widzisz to kurwa?
400 sekund, 400 sekund, 400 sekund.
wrócił.
No to bierzmy kurwa na ten napad.
Mhm.
Tak?
A, wjeżdżałem koty, dawać, wjeżdżałem koty. Kurwa, na łeb.
Zetkę widać.
Łapy, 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 łapy. Wjazd, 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 wjazd.
Nie umiem, jest jasne, ale ściany mam.
Ale ja na czatach stoję.
Na lewo.
No i rozjebali, nie?
Już kurwy wjeżdżam z PDW.
Siema. Nie strzelaj we mnie, kurwo jebana.
Dobra, teraz tak, wracamy do początków. Zlutuj mnie tylko. Okej, rozumiem. Gdzie jest kurwa 10 sekund? Na chuj napierdalacie od razu? 7, 4, 2, Lut RP.
Ja nie mordo.
Pozdro dla ciebie. Ale który kurwa?
No i...
Ja dopiero teraz wyszłem do sklepu.
Spoko, no, ale napierdaliście przed 10 sekundami.
Zajebał mi rzeczy wszystkie, nie?
10 sekundami.
Dobra, ale to nie byłem ja, mordo, więc jak mi zbanujesz, to...
Kurwa.
Ale kurwa, byliście całą ekipą, kurwa.
To ja byłem. To ja byłem, to ja byłem, to ja byłem, daj mi bana, to ja byłem.
Ale to nie było.
757.
7, 5, 5 też mi zajebał rzeczy.
Dobra,
Dobra, ja quita walę.
Daj mi bana.
No i siedzi kreska. Ale tym blokersom nigdy nic nie pasuje, nigdy, kurwa.
Nigdy. 10 sekund Reakcję.
Byś zrobił idealnie. 10 sekund, kurwa.
Nawet jakbyś poczekał 10 sekund, tak by nie pasowało.
To oni by pierwsi wtedy zbombili, 100%. Nam sobie jaja, kurwa, obciąć.
No tak. No i tak by nie dali rady, bo ja byłem na godmodzie włączonym.
Wiem, ale chodzi mi, że pierwsi by zaczęli bombić, nie? Że pierwsi by strzelali. Wtedy by nie było problemu. O, dostałem bana.
Ja 5 pustych.